Witam serdecznie. Będąc w Lądku, wybrałem się ponownie na górę Trojak i na zamek Karpnik. A więc zapraszam Was na szlak. Wyruszyłem samego rana z ulicy Krótkiej. Przy niej się znajduje ośrodek Trojan i niedaleko ośrodka znajduje się wejście na szlak niebieski w kierunku Trojaka. Po pewnym czasie dochodzimy do drogi. Drogę tam przechodzimy i kierujemy się do góry szlakiem niebieskim. Po kilku minutach ukazują się nam pierwsze widoczki na Góry Złote.
W tym miejscu widać masyw Śnieżnika. Poprzednio jak szłem tym szlakiem, tej wiatki nie było. W tej chwili jest wiatka, gdzie można przysiąść, odpocząć. Wiatka już jest przed samym Trojakiem. Trojak. Jego wysokość to 766 metrów nad poziomem morza, leży w paśmie Gór Złotych. Tak jak mówiłem ostatnio, kiedy szłem tym szlakiem, nie było wiatki, nie było platformy widokowej, jaka jest zrobiona na Trojaku. W tej chwili jest platforma, gdzie rozciąga się z niej wspaniały widok na Góry Złote i na masyw Śnieżnika. Oczywiście i na miasto Lądek Zdrój.
Schodząc z Trojaka i kierując się dalej szlakiem niebieskim, mijamy formy skalne, wspinaczkowe. Skalna brama, czyli skalne wrota. Dwie izolowane skałki gnejsowe na szczycie Trojaka w Górach Złotych, położone około 225 metrów na południowy wschód od jego wierzchołka. Ich wysokość sięga 15 metrów, a najwyższy punkt wznosi się na wysokości 742 metry nad poziomem morza. Większa skałka wschodnia, zwana również Skalnym Orłem, ma rozmiar 60 metrów na 20 metrów. Mniejsza zachodnia 35 metrów na 20. Między nimi wytworzył się korytarz skalny o szerokości 3 metrów w najwyższej części.
Schodząc ze skalnej bramy, po chwili zbliżymy się do rozdroża zamkowego, gdzie również znajduje się wiatka. Tu można odpocząć, wypić kawę, zjeść kanapki i ruszyć w dalszą drogę. Z rozdroża zamkowego kieruję się tym razem szlakiem zielonym w kierunku kapliczki Powołania Matki Bożej od Zagubionych. Po 10 minutach od rozdroża zamkowego zbliżam się do kapliczki. Kaplica Matki Bożej od Zagubionych to jedyna pozostałość od dawnej wsi Karpno, gdzie przed II wojną światową było co najmniej 45 domów i dwie restauracje. Samego kościółka też już mogło nie być, jednak los zadecydował inaczej. Po spędzeniu kilka minut przy kapliczce udaję się z powrotem tym samym szlakiem do rozdroża zamkowego, skąd udam się na zamek Karpień.
Z rozdroża zamkowego udaję się dalej niebieskim szlakiem w kierunku zamku Karpień.
Ruiny zamku Karpień, usytuowane na malowniczym wzniesieniu Karpiaka, 775 metrów nad poziomem morza w Górach Złotych, niedaleko Lądka Zdrój, skrywają bogatą i tajemniczą historię sięgającą pierwszej ćwierci XIV wieku. Choć dziś z zamku pozostały jedynie fragmenty murów i ślady dawnej zabudowy, miejsce to nadal fascynuje badaczy i turystów, oferując nie tylko wygląd w średniowieczne dzieje regionu, ale także piękne widoki i atmosferę przesiąkniętą historią. Po obejrzeniu fragmentów murów, które są w tej chwili zabezpieczane przed atmosferą, i wypiciu kawy, wracam tym samym szlakiem do Lądka Zdrój.